Siostrzyczki.
Siostrzyczki.
Odcinek pierwszy.
Misja choinka. Emila, wstawaj! Wstawaj, dziś Wigilia, musimy jechać po choinkę.
Serio? Nie możemy po prostu powiesić lampek na kwiatek? Nikt się nie skapnie.
Nie. Choinka musi być, a nie jakaś podróba.
Ale ten kwiatek ma swoją duszę. On całe życie czekał, żeby być choinką.
Ubieraj się. No weź, rozchmurz się, mamy święta.
Tak, ale to pierwsze święta bez rodziców.
Tak, pierwsze święta bez nich, wiem, ale damy sobie radę, obiecuję. Tylko daj nam szansę.
Okej, spróbuję.
Dobra, Emila, wskakuj, zaczynamy. Misja choinka.
Lena, czy możemy najpierw pojechać do galerii? Chciałabym kupić ci prezent.
Ale wiesz, że nie musisz mi nic kupować.
Wiem, ale chcę.
No dobra, to jedziemy do galerii.
Proszę pana, chciałabym kupić siostrze prezent. Tylko co można kupić komuś, kto nic nie chce i nic nie potrzebuje?
Hmm, ciężka sprawa. Może spróbuj pomyśleć jako obserwator. Czego twojej siostrze brakuje?
Hmm, miłości. A tak w ogóle, to co pan dzisiaj robi wieczorem?
Emily, musimy już iść. Co ty odwalasz? Nie możesz mnie umawiać z obcymi facetami.
Muszę, skoro sama nie chcesz tego zrobić.
Emila.
A poza tym spójrz na niego, jaki przystojny.
No tak, ale to nie zmienia faktu, że nie możesz tak robić. Dobra, idziemy po choinkę.
Ale pomysł był dobry.
Ty masz same dobre pomysły.
Przepraszam. Chyba zapomniałaś.
O, dziękuję.
Dziękujemy.
Siostrzyczki dwie z marzeniami. Choinka, misja wielka. Idziemy na zakupy sami. Z duszą i iskrami. Zabawa kolorowa wśród śmiechu z Choinka, choinka, magiczny las.
O, ta jest idealna. Równa, gęsta, piękna. Bierzemy ją.
Lena!
Nie.
Ale ona tu stoi sama.
Emila, nie zaczynaj.
Spójrz na nią. Nikt jej nie chce, a są święta.
To jest sklep z choinkami, nie schronisko.
Ale ona będzie sama w Wigilię.
Nie ma szans. Nie namówisz mnie na to coś.
Coś? Ona to słyszała.
Emila, to jest drzewo.
Drzewo z uczuciami.
Uczuciami. Ta. W tym momencie moje uczucia to jedyna rzecz, która stoi między tobą a katastrofą. Pan da mi tego badyla. Ta, tego najbrzydszego.
Ona jest taka piękna. Bo liczy się przecież wnętrze, prawda?
Ta, wnętrze. Na pewno ona ma bardzo bogate.
No i teraz wygląda jak z reklamy.
No, zależy czego by to była reklama. <laughs>
To dla ciebie.
Emila, ona jest śliczna. Musiała dużo kosztować. Skąd miałaś tyle pieniędzy?
Miałam zaskórniaki.
Za skórniaki.
Niezwykle przystojne te zaskórniaki były.
Jesteś niemożliwa. Wesołych świąt.
Wesołych świąt.